O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. 26 lipiec dzisiaj. Słuchajcie, większego dziadostwa u siebie na polu w rzepaku nigdy nie miałem. Pokazujemy to, co jest dobre, to, co wychodzi u nas i pokazujemy rzeczy, no, które są codziennością, tak? No i przed Wami pole ze stulichą, tak? Odcinek będzie zatytułowany Gorszego dziadostwa na swoim polu rzepaku nie miałem. I założę się, że tutaj będzie sporo wyświetleń, bo cieszy Was to, jeśli gdzieś się człowiekowi noga powinie, to lubicie oglądać, jak coś nie wyjdzie, a jak coś wychodzi, na przykład plon rzepaku na jakiejś tam działce X, no to komentujecie, że to jest niemożliwe, dlatego pokazujemy Wam, co mamy. No i tutaj niestety nie wyszło, tak? Już myślałem, mówię, kurczę, może z nasionami gdzieś się coś tutaj dostało, ale rzepak ostatnio tutaj był chyba 4 albo 5 lat temu, musiałbym dokładnie sprawdzić. I prawdopodobnie tej stulichy psiej, tak, to jest chwast stulicha psia, miejscami musiały być jakieś pojedyncze rośliny, pojedyncze sztuki, bo jak się tak przyjrzymy, to rośnie to pasami za kombajnem. To jest chwast z rodziny rzepakowatych. No i generalnie no, będzie z nim tutaj problem. Albo właściwie nie wiem, może chlomazon sobie z nim radzi. Spróbujemy poszukać rozwiązania. Na pewno jakaś tutaj karencja, jeśli chodzi o zasiewy rzepaku. Postaramy się zrobić tutaj dłuższą przerwę, bo przy tej ilości tego w tym roku to się normalnie tutaj miliony tych roślin nasieją, bo bardzo drobne łuszczynki, bardzo ich dużo, bardzo to jest wybujały ten chwast, on generalnie taki wysoki nie rośnie. Albo też kolejna opcja, no może i to gdzieś nawet z obornikiem przyjechało, też jest taka ewentualność. Na jednym polu to wystąpiło, technologia odchwaszczania wszędzie taka sama. Nie było tego widać właściwie do momentu oprysku rzepaku na płatek. Pierwszy płatek się pojawił, mówię, o kurczę, chyba, ale mi chabra wyjdzie. Tam gdzieś takie miejscami zaczynał wychodzić nad rzepak. No i jak już pryskałem ten ostatni zabieg, kiedy to było? No na końcówce kwitnienia, tak? To to dziadostwo było wyższe od ciągnika miejscami. Jak wjechałem, to się po prostu przeraziłem. No i co? I tutaj takie nasilenie spore, tak? Ogólnie od brzegów było mniej, ale pokazuję Wam to w miejscu, gdzie jest tego naprawdę dużo. Ogólnie no wizualnie w nasionach tak nie widać, żeby ten chwast leciał. Wiadomo, że na pewno tam w rzepaku się trochę znajdzie. Tak samo jak Też jest problem z, kurczę, z tasznikami, tak? Tasznik to też podobny chwast. Tasznik akurat załatwia tutaj chlomazon. Chlomazonu nie dawaliśmy. No i co, na pewno co, z błędów mogło być to opryskane, bo no pomimo tego, że rzepak jest suchy, to na mierniku pokazuje no około 9% realnie. Lecą takie dupki zielone z tego, tak? To ma tak grube łodygi, normalnie jakby tu drzewa rosły, tu jest taka kępa, no to zwalniam do 2 na godzinę, żeby nie zapchać kombajnu na bębnie, no bo no to jest po prostu masakra, tak? Co się tutaj dzieje. Rzepak, mówię, do momentu zakwitnięcia tego nie było, tak? To wylazło później. Czy to jakoś rzutuje na plon? Myślę, że w jakimś tam stopniu też rzutuje na pewno, bo wjechaliśmy w takie miejsce, no to miernik plonu pokazuje 3 tony, tak? Ogólnie rzepak, no tak jako tako, około 4 ton będzie. Powiem wam też dokładnie, tak, bo podałem działkę koło gospodarstwa, gdzie była bardzo dobra ziemia, gdzie była długa przerwa z rzepakiem. No i co? Bardzo dobra ziemia. Tutaj klasowo pewnie jest podobnie, tak? Może troszkę gorsza, ale no tutaj na pewno częściej rzepak przypada na tym polu. Koło gospodarstwa jednak tam już trochę warzyw mamy, tych buraków już lata było, tam koło domu mieliśmy na tym polu tak ładnie wyszło 7 lat przerwy. A tutaj tak, był rzepak, były buraki, była pszenica i znowu jest rzepak. Także no tutaj taka działka przesilona. Zdarzało się, że tutaj był rzepak, pszenica, rzepak, pszenica. Także nawet jak wyjdzie tutaj 4 tony czy 4 tony z małym haczykiem, powiecie, o jak takie dziadostwo może plonować. No wedle miernika plonu coś tam plonować może. Ponad 15 ton, 3,70 skoszone. Podam wam średnią na koniec, tak, z tego co tutaj wyjdzie. Teraz tak, plan taki, zostawiamy to no, na tydzień, 10 dni, żeby jak najwięcej tego tasznika, tej stulichy nam skiełkowało. Jak to nam pokiełkuje, to no, płytko talerzówka, później jeszcze raz talerzówka, żeby jak najwięcej tych nasion pokiełkowało, ale mówię, to w kolejnych latach będzie na pewno problem. Trzeba się herbicydowo przygotować, czym by to tutaj dobrze zwalczyć. Może ktoś miał u siebie ten chwast, miał z nim problem. Miało dzisiaj nie padać, a widzę, że jakieś chmury znowu idą i to tak, kurczę, z tą pogodą. Jutro miał być deszcz dopiero, no ale ciśniemy, działamy. Tutaj działka o powierzchni 4,60. Zobaczcie, średnia 4,16. Mniej więcej się to zgadza. Kalibrowane było. Także tak to wygląda. Tutaj odmiana Ilona. Rżysko widzimy takie jeszcze na pół zielone, generalnie zdrowe. No i co? I mówię, no jest dziadostwo, nie? Wizualnie to jest porażka, jeśli chodzi o to, co wyrasta nad łan. Mówię, to jak kwitło, to było wyższe od ciągnika, jak tutaj wjechałem kosić, nie? Także No, tak to wygląda, no niestety, no takie chwasty to są chwasty uciążliwe. Albo tutaj technologia Clearfield, chociaż ja zwolennikiem nie jestem. Albo dłuższa przerwa, no teraz na pewno będzie zasiana tutaj pszenica, po pszenicy, nie wiem, może buraki, może ziemniaki. Na pewno nie rzepak. Z rzepakiem tutaj z 5 lat przerwy zrobimy, żeby jak najwięcej się tego pozbyć. Oczywiście bezorkowo, no to też nie będziemy głęboko wrzucać tych chwastów, jakbyśmy to zaorali, no to nam się to tutaj rozsieje na całej powierzchni profilu. No i co? I są wzloty, są upadki. Ważne, że coś tam do zbiornika leci, bo mogło być tak, że no zarosłoby całkowicie, tak? Nie byłoby tutaj tego rzepaku. Tak miejscami, jak się tak przyjrzymy, no to wydedukowałem, że to jest raczej nasiane z poprzednich lat. Może te 5 lat temu były takie pojedyncze kępki, a to jedna taka roślina wydaje takiej ilości nasion, to na pewno w milionach tutaj. No i co? I mamy co mamy, tak? Tutaj wjeżdżamy w taki przepał. W sensie, no przypalony rzepak, tak? Słabsza gleba. No i tak to wygląda. Nie wiem, mówię, no brzydko to wygląda, bardzo brzydko, ale no co zrobimy? Nic nie zrobimy. Ważne, że rzepak jest suchy. Do jednej pryzmy idzie, trochę się to wymiesza, suche z mokrym i jakoś to będzie. No i zobaczcie, 4,30, 4,27. Tak, tutaj już jakiegoś szału nie ma, tak? Jeśli mówimy o rzepakach, które plonują średnio ponad 5 ton, no to logiczne, że miejscami na dołkach, tak jakieś dolinki, takie lepsze miejsca, no to musi być plon 6-6,5 tony, bo skoro są takie najgorsze miejsca, które pokazują 4 tony, no to żeby wyszło ponad 5 średnia, no to musimy mieć takich miejsc dobrych też trochę, nie? Także no, zresztą, co ja się tu będę tłumaczył, no mówię, ja pokazuję tak jak to jest, jest raz lepiej, raz gorzej. Tutaj mówię, no z plonem źle nie jest, tak, bo koło czwórki jak to wyjdzie, plus jakieś tam straty jeszcze przymrozkowe, pół tony właściwie można liczyć, pół tony? Tak, pół tony można liczyć przymrozków, więc no, tylko czekać na cenę. Było załamanie, tak, o już na mnie hejty w internecie, oczywiście tam gdzieś no już TikToki powstają, że ta u Słomka rzepak tak leci. No trudno sobie wyobrazić, że wskazanie to jest plon chwilowy w lepszym miejscu. Każdy chciałby mieć taki rzepak i jakby nagrywając odcinki, każdy chciałby się pochwalić tym, co wyszło, tak? Bo to jest nie lada wyczyn, żeby gdzieś tam rzepak nawet miejscowo na dołkach pokazywał takie wartości, tak? Czy w pszenicy po 13 ton jak leci. No każdy chce taki moment ująć, tak? Bo mówię, no ja cały rok na to pracuję, cały rok doglądam tych upraw, no tutaj tej stulichy nie przyuważyłem, bo nigdy nie było z tym problemu jako tako. No tu się widzicie zakotliło, zapchało.
No i trzeba uważać, tam już się nawinęło na klamry od stołu. No i tak to właśnie idzie dziadowsko, można powiedzieć. Tutaj jeszcze ścieżka, trzeba uważać, żeby na bębnie nie zapchać. No w tym roku niestety już miałem na bębnie 3 zapchania i nie zliczę ile na dupie. Ile na dupie, tam gdzie zielenina, no to niestety, no się zdarza. Zdarzają się przypchania. Ostatnia ścieżka na tym polu, całe, całe szczęście, że tych ścieżek mamy tak mało, że one są co 36 metrów. Teraz jak brałbym opryskiwacz, to rozważałbym zakup 42-metrowego, żeby tych przejazdów było jeszcze mniej, nawet na małe działki. Raz w koło i do widzenia. Że trzeba uważać, mówię, no ścieżka, tutaj jeszcze te badyle, to jest takie sztywne, tu się zapycha, tu się, zobaczcie, teraz motowidła będą stawać, bo tu się klucha robi. No i tak to idzie mucenie właśnie, no, przez tą stulichę. Jak tego nie było, no to było ładnie. Tak, co, tu jest ta działka, gdzie nie wyszło. Poprzednio kosiliśmy jeszcze jedną działkę z rzepakiem, tam średnia 4230, więc no taka przeciętna, uważam, że dobra. Aby co roku było stabilne, średnio 4 tony, to nie będzie źle. No w tym roku myślę, że średnia z całości będzie lepsza, tak? Bo ta działka u nas akurat największa, 12-hektarowa, nadgoniła trochę tą średnią, bo to najlepsze pole. No nie podliczałem tam, gdzie miałem właśnie Temptation, Jurka i Ilonę, no to średnio myślę, że tam 500 będzie z całości około, bo te dwie hybrydy się zamknęły bez paru kilo. Piątka, Ilona jednak piątkę przekroczyła. Jeszcze pojedziemy na Invigora tubę, nie wiem czy dzisiaj, chyba dzisiaj nie, no bo przez to, że to tak wolno idzie, to zostawimy sobie to na jutro, bo tubę mam na ilu działkach? Na kilku działkach jeszcze takie mniejsze kawałki posiane właśnie tubą. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Co? Odkładam telefon, dam wam znać jeszcze na koniec jaka średnia i tyle. Tam będę musiał wyjść i ręcznie to wygarnąć, bo no to już się nie odczepi tutaj. Ale już do końca dojedziemy, już blisko, już blisko. Słuchajcie, pole ze stulichą psią 4 tony 183 kg, także uważam wynik za bardzo dobry. No i teraz jedziemy z działką na szkółce. Tutaj rzepaku nie było chyba 15 lat. No i widać tego efekty. Podkreślam, wjeżdżamy w lepsze miejsce. Tu jest hektar 60, też zmierzymy plon. Tutaj będzie grubo ponad 5, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.